Cześć! W dzisiejszym odcinku kolejny pomysł na wiosenny deser, w szczególności deser dla dzieci. Będą to ponownie galaretki, tylko teraz w troszeczkę innej formie, nie jak ostatnio z kaczuszkami, a z kurczaczkami, więc tak typowo wielkanocnie. Mam nadzieję, jeżeli nie lubicie galaretek, a z Waszych komentarzy wiem, że część z Was za taką zwykłą galaretką nie przepada, to możecie po prostu w podobnej formie podać na przykład bitą śmietanę, jakiś ulubiony krem, czy po prostu zamiast galaretek deser na bazie śmietanki. Na początku oczywiście zaczynam od przygotowania galaretki. Rozpuszczam ją dokładnie w gorącej wodzie, a następnie delikatnie przestudzoną nalewam albo do pucharków, jeżeli chcecie podać w formie e, takich deserów w szklaneczkach, albo e, tak jak ja do formy silikonowej. Chowam do lodówki aż do całkowitego stężenia. W międzyczasie przygotowuję ozdoby. Ja zrobiłam ozdoby z lukru plastycznego. Przepis na lukier oczywiście znajdziecie na stronie w w w kropka kotlet kropka t v. I przygotowuję kurczaczki. Ja zrobiłam takie zwykłe, okrągłe kurczaczki. Dorobiłam dzióbek i nóżki z czerwonego lukru, a oczka z lukru zabarwionego na czarno. Chociaż nie macie czarnego barwnika, to zróbcie oczka z rozpuszczonej kostki ciemnej czekolady. Wycinam również kwiatki. Na koniec przygotowuję wiórki, barwię je na zielono, rozsypuję na talerzu i na to wykładam galaretki. No i oczywiście na galaretki sadzam kurczaczki, kwiatki lub inne ozdoby. Zobaczcie, tak się prezentuje deser. Fajnie, fajnie to naprawdę wygląda na stole, bardzo wiosennie. No i jak widzicie, przygotowanie takiego deseru jest też bardzo szybkie. Do pomocy możecie zaprosić dzieci, więc będą miały zajęcie w czasie, gdy będziecie Wy przygotowywać jakieś dania po prostu typowo wielkanocne. Czekam na zdjęcia Waszych zielonych wielkanocnych deserów, niekoniecznie z galaretką. Zdjęcia zostawiajcie na stronie w w w kropka kotlet kropka t v. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!